Pokój i dobro, dzisiaj kończymy tydzień misyjny. Dziś sobota. Dziś wspominamy apostołów. Dziś Ewangelia pokazuje nam, jak Jezus po imieniu wzywa dwunastu, którzy stali się Jego najbliższymi towarzyszami. Ałalou Christ, apostołowie Chrystusa. Dziś Jezus wzywa każdego z nas po imieniu. Tomku, maćku, Katarzyno, Marto, też możesz pojechać na misję niekoniecznie do Afryki, może gdzieś bliżej, może na miesiąc, może na rok. Może warto byłoby napisać do jakiegoś misjonarza. Może jest to czas, by zaadoptować jakieś dziecko, komuś pomóc. A jeżeli jesteś. W podeszłym wieku, jeżeli choroba nie pozwala wyjść z domu, pomóc się za misję misjonarzy, jak czyniła to patronka misji, Teresa z Lizy. O to Was prosimy i za wszelkie dobro, całą Waszą pomoc. Z całego serca Wam dziękujemy. Przyjmijcie na koniec, to Boże, błogosławieństwo. Pan z Wami. gangu kwe, azjama boko i baba. Na molęgę, na Ingo Amen.